System weryfikuje wiek przyjmowanych pacjentów podczas dodawania rezerwacji. Dzięki temu rejestratorka nie musi pamiętać wszystkich procedur dotyczących przyjmowania pacjentów. Wyróżniamy dwa sposoby takiej weryfikacji. Pierwszy sposób jest dedykowany dla placówek, w których specjaliści nie mają aż tak szczegółowych wytycznych, tylko podają informację, że przyjmują pacjentów na przykład od 5 roku życia, a drugi sposób natomiast jest już bardziej szczegółowy. Co mam na myśli? Czasem zdarza się tak, że specjalista ma szczegółowe wytyczne względem konkretnych usług, które wykonuje. Na przykład, że na konsultację przyjmuje od 5 roku życia, a na konkretne badanie przyjmuje pacjentów od 15 roku życia. Jak zatem włączyć takie ustawienia, aby system weryfikował wiek przyjmowanych pacjentów? Pierwszy sposób, tak jak wspomniałam, jest on niezależnie od tego, na jaką usługę zapisujemy pacjenta. Po prostu specjalista przyjmuje od 5 roku życia, niezależnie od usługi, na którą zapisujemy pacjenta. W tym momencie należy kliknąć w zakładkę placówki, a następnie specjaliści. Przy konkretnym specjaliście należy kliknąć w ikonę edycji. W panelu bocznym wysuwanym wybierz zakładkę ustawienia i określ wiek przyjmowanych pacjentów. W punkcie pierwszym. Jeżeli specjalista przyjmuje dzieci, należy zaznaczyć tak i określić wiek przyjmowanych pacjentów. Wprowadzone ustawienia należy zapisać poprzez kliknięcie w zieloną zakładkę. W ten sposób, jeżeli będziemy dokonywać zapisu do właśnie tego konkretnie specjalisty i będziemy chcieli zapisać pacjenta, który nie spełnia wymagań dotyczących wieku, czyli zapiszemy na przykład młodszego pacjenta, system podpowie nam na czerwono, wyświetli komunikat, że nie zgadza się wiek pacjenta. Ale zwróć uwagę, że rejestratorka może mimo wszystko dokonać zapisu takiej wizyty, na przykład po uzgodnieniu z konkretnym specjalistą. Jeżeli chcesz zabezpieczyć się przed taką sytuacją, przed ludzką pomyłką, możesz do takich ustawień zaznaczyć dodatkowy warunek. Jaki? Czyli tam, gdzie zaznaczaliśmy wiek pacjenta, czyli w ustawieniach specjalisty, należy zaznaczyć dodatkowo checkbox brak możliwości dodania wizyty ze złym wiekiem pacjenta. I od tego momentu, jeżeli rejestratorka będzie chciała dokonać zapisu pacjenta na wizytę, który nie spełnia tutaj warunków dotyczących wieku, to wtedy system automatycznie Nie pokaże, nie wyświetli nam tej zakładki Zapisz wizytę, wyświetli jedynie komunikat, że nie zgadza się wiek pacjenta. Dzięki temu nie dokonamy żadnego błędu w związku z zapisem tego pacjenta na wizytę. Drugi natomiast sposób dotyczy już konkretnych procedur dotyczących wykonywanych usług przez danego specjalistę. Dlatego też te ustawienia zaznaczamy bezpośrednio w zakładce Usługi, a następnie należy kliknąć przy konkretnej usłudze w kolumnie Specjaliści w V. Rozwinie nam się lista specjalistów, którzy wykonują taką usługę i przy konkretnej osobie należy kliknąć w ikonę ustawień. W panelu bocznym wysuwanym poniżej należy w sekcji limit wieku pacjenta dla usługi zaznaczyć Select tak, a następnie określić wiek przyjmowanych pacjentów na tą konkretnie usługę. I podobnie jak w pierwszym przypadku możemy albo potraktować tą weryfikację jako tylko przedstawienie informacji rejestratorce w systemie lub uniemożliwić dokonanie zapisu z błędnym wiekiem pacjenta, klikając w dodatkowy checkbox brak możliwości dodania wizyty ze złym wiekiem pacjenta. Wprowadzone dane zatwierdź za pomocą zielonej zakładki Zapisz. I teraz od strony rejestracji będzie to wyglądało w ten sposób, że w momencie, kiedy wybierzemy daną usługę, termin i pacjenta, który nie spełnia warunków pod względem wieku, system wyświetli nam komunikat, że nie zgadza się tutaj wiek przyjmowanych pacjentów i dodatkowo jest informacja, że ta usługa kolonoskopia jest dostępna dla pacjentów od 5 roku życia bez ograniczeń, do bez ograniczeń wiekowych.